Neon24.pl, pan zobaczy sobie.
No dobrze.
No, jeszcze raz. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Warsz Gdańska. Tym razem jestem w Sztumie u pana, może pan się przedstawi?
Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Cymerys, jestem starostą sztumskim już drugą kadencję.
Dobrze. Panie starosto, no ja jechałem z Gdańska i trochę tutaj po drodze, no jechałem pociągiem, przyznaję się, i ponieważ no, akurat samochody mam zepsute i okazało się, że ta komunikacja nie ma bezpośredniej do Sztumu z pociągami. Dlaczego nie zadbacie o to, żeby można było bezpośrednio jechać ze Sztumu do Gdańska? O, nie ma takiej linii kolejowej. Jest przesiadka w Tczewie, w Malborku.
Znaczy linia... Nie no, przesiadka jest w Malborku, bo linia kolejowa Malbork-Grudziądz, która będzie modernizowana tutaj też dzięki pomocy unijnej, będzie to czynione i marszałek województwa będzie tą linię kolejową modernizował. Nie wiem, czy to jest uciążliwość, czy to, bo oprócz tego, że mieszkańcy Sztumu dojeżdżają do Trójmiasta, to dojeżdżają również do Elbląga i ta przesiadka w Malborku wcale nie jest taka uciążliwa.
Rozumiem. Aha. Czyli ja w Tczewie się przesiadałem akurat. Ale wracając do tematu transportu, to jak z drogami wygląda w powiecie Sztum?
Powiat sztumski to jest powiat, który posiada ponad 300 km dróg powiatowych i w zarządzie tego powiatu jest tyle dróg i co roku staramy się jakieś odcinki dróg remontować, korzystając z tego Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, powiatowych i gminnych. Kiedyś tak się to nazywa, dzisiaj się trochę inaczej ten program nazywa, niemniej jednak chodzi o to o program, który przy pomocy pieniędzy budżetowych można zrealizować remonty dróg na terenie powiatu. I to czynimy, co roku udaje nam się uzyskać to dofinansowanie. W tym roku złożyliśmy również wnioski, znaczy w roku ubiegłym, w tym czekamy na podpisanie umowy z panem wojewodą i myślę, że będziemy realizować również już niedługo po podpisaniu umowy te nasze projekty. W tym roku projekt zakłada trochę mniej, znaczy były dwa projekty, jeden uzyskał dofinansowanie, drugi jest tak zwany na liście rezerwowej, czeka na rozstrzygnięcia przetargowe, bo jest szansa.
Mhm. Jest szansa. Dobrze, proszę pana.
Więc ta droga, o której pan, bo pan pewnie idąc tutaj, idąc do starostwa powiatowego, to jest droga krajowa numer 55 i tutaj jest budowane rondo w mieście Sztum i tą drogę buduje Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Ja tu szedłem właśnie. Też się remontuje droga. Mhm. Rozumiem. A mam pytanie odnośnie bezrobocia. Jakie duże bezrobocie jest, bo akurat prowadzę Fundację Gospodarczą Bezrobotny Sławpol naprzeciw Wiążek Gdańsk Bydgoszcz od kilkunastu lat. I jak wygląda na dziś bezrobocie, bo rząd się chwali, że spada. A u was spada?
Znaczy, u nas również spadło bezrobocie, bo powiat sztumski był w czołówce tych najbardziej powiatów najbardziej zagrożonych bezrobociem. Dzisiaj mamy już to, można powiedzieć, bezrobocie na poziomie kilkunastu procent, jeszcze było niedawno na poziomie.
Mhm, mhm. Czyli powstają nowe miejsca pracy.
Powstają nowe miejsca pracy, niekoniecznie też
Tu w Sztumie?
tak, w Sztumie powstają, ale też liczba bezrobocia spada z różnych przyczyn, ludzie wyjeżdżają, Są też ludzie, którzy utracili prawo, status bezrobotnego z uwagi, bo nie, trzeba sobie też powiedzieć tutaj otwarcie, że nie wszyscy chcą pracować.
Do zasiłku, tak. No to wiemy. Dobrze.
I w miejsca pracy, bo pan tak wspomniał, to powstają oczywiście firma Maximus, która jest taką siostrą Elity, czyli największą firmą w powiecie sztumskim, tutaj ponad 300 osób i zaraz w specjalnej strefie ekonomicznej otworzyła twój drugi zakład, gdzie produkuje meble łazienkowe, znane w całej Europie.
Największa firma? Ile zatrudnia? Aha.
Myślę, że to i dalej poszukują pracowników, to jest jak gdyby jeden czynnik, ale jeszcze w strefie ekonomicznej powstają dodatkowe zakłady.
A co jeszcze? A jakie duże firmy tu są jeszcze?
Jeszcze są firmy, które produkują wodomierze, firma Fila i są firmy jeszcze w Dzierzgoniu, które produkują też materiały, no powiedzmy takie plastikowe, firma Kram i te takie pomniejsze firmy.
Wodomierze. O! O! Rozumiem. Mhm.
Niemniej jednak też sporo mieszkańców dojeżdża do pracy, czy do Kwidzynia, Malborku, Elblągu, Trójmieście, Tczewie.
Czyli się rozwijają firmy. Trójmiasto. Rozumiem. No właśnie, tutaj ostatnio Sztum jest bardzo znany w Gdańsku, bo właśnie jeden z przedsiębiorców waszych, pan Antoni Fila, postawił naczepę taką, przyczepę kempingową z napisem pod prokuraturą i on tu walczy z waszym burmistrzem. Coś pan może na ten temat się wypowiedzieć?
Nie chciałbym się na ten temat wypowiadać. Ja jestem zażenowany, że ma miejsce w naszym kraju taka miejsce, znaczy zaistniała taka sytuacja, że można postawić sobie taki baner.
Mhm, mhm. No, mamy wolność słowa, proszę pana, w Polsce.
No może ma wolność słowa, ale jak z tego co wiem, to już został ten przedsiębiorca ukarany przez sąd
Mhm. No nie, zostało uniewinnione, ja znam sprawę.
w innej sprawie.
Mhm.
Natomiast jeżeli, no dobrze, przedsiębiorca, no nie wiem, czy można publicznie imię prokuratora, jeśli mówię o burmistrzu, bo jest...
Prokuratorzy są osobami publicznymi, można o nich mówić.
No dobrze, no ale no tak można mówić, co się chce.
Prawdę, prawdę. No bo wie pan jaka...
No nie wiem, czy... Nie. Tutaj będę polemizował od tego, czy to jest prawda, to powinien rozstrzygnąć sąd, tak?
No ja pana...
Bo jeżeli pan wie, pan mnie tutaj łapie za słówka, ale jeżeli ktoś mówi, że są malwersacje, a te malwersacje nie zostały udowodnione, nie, jeszcze, ale nie zostały udowodnione panu burmistrzowi ani pani prokurator, to więc nie można mówić, że jest to wolność słowa, bo są to działania moim zdaniem niezgodne, pomimo tego, że zgodne z prawem, pomimo tego, że jesteśmy osobami publicznymi, to nie znaczy, że można o nas mówić wszystko.
No jeszcze nie. No nie, no, ale jest wniesiona sprawa. Mhm. Mhm. Rozumiem. Ja ostatnio filmuję proces Amber Gold, pan wie, znany proces. No, prokuratura jak w Gdańsku działa, to nawet na komisji tej Amber Gold wychodzi teraz, jak działają prokuratorzy gdańscy, więc coś jest na rzeczy. No może się okaże za jakiś czas
Ale proszę pana, ja nie chciałbym tutaj, żebyśmy rozmawiali o procesach, o prokuraturze, o procesie Amber Gold, bo nie mam żadnej wiedzy na ten temat, tylko tyle, co media podają, śledzę to również.
o prokuraturze. Dobra.
Natomiast jeżeli pan ma ochotę rozmawiać o powiecie sztumskim, to jestem do dyspozycji, natomiast nie chciałbym rozmawiać na tematy inne.
Dobrze. Proszę. Dobra. Rozumiem. Proszę pana, mam pytanie odnośnie Jakby pan chciał zachęcić, żeby ludzie odwiedzali Sztum? Czy tu jest jakaś turystyka, czy tu można coś zobaczyć ciekawego? Panie starosto.
Oczywiście, że powiat sztumski jest powiatem typowo rolniczym, w związku z czym jest powiatem, który dysponuje wspaniałymi walorami turystycznymi. Mówiąc o, jeszcze oprócz tego, że jesteśmy powiatem rolniczym, posiadamy jeszcze 18% powierzchni to są lasy, jeszcze są 2% to są jeziora.
Mhm.
I teren jest ukształtowany po lodowcu, więc jest urozmaicony, jeżeli chodzi krajobrazowo. Są liczne gospodarstwa agroturystyczne, są piękne miejsca jak Sztum można odwiedzać, ale można też Waplewo, gdzie jest Muzeum Tradycji Szlacheckiej, można odwiedzić Dzierzgoń, gdzie są też wzgórze zamkowe i wiele innych atrakcji.
Aha.
Jest też Stary Dzierzgoń, gdzie są ruiny, ale nie tak, ruiny zamku pokrzyżackiego, więc tych miejsc do odwiedzenia w każdej gminie jest wiele. Jest też możliwość skorzystania z wielu ścieżek pieszo-rowerowych. Można przyjechać do nas na grzyby, jagody w okresie zbioru tych leśnych.
No. Czyli zaprasza pan do tego powiatu.
Oczywiście zapraszam. Jest do powiatu, który pan ma, mapę tego powiatu ma pan za moimi plecami.
Aha. Jesteśmy na tle mapy.
Zachęcam wszystkich mieszkańców i innych powiatów, Trójmiasta, innych powiatów, innych województw do odwiedzania powiatu sztumskiego, bo naprawdę można tutaj odpocząć na łonie natury.
Czy jest jakiś zabytek, który warto tu zobaczyć?
No oczywiście, że już wspomniałem o tym Muzeum Tradycji Szlacheckiej, czyli dawny pałac.
No ale tu, w Sztumie.
To w Sztumie jest zamek, wzgórze zamku, znaczy zamek pokrzyżacki, część można zwiedzić.
Zamek jest, aha. Mhm.
Można też zobaczyć zabytek, no, może nie sztuki, ale budowla hydrotechniczna, to jest śluza w Białej Górze, przy której powiat sztumski ma marinę w ramach tak zwanej, jest marina.
O! Marina nawet jest, o. Jestem sternikiem morskim akurat, to bym zobaczył.
No bardzo dobrze, bo powiat sztumski uczestniczy w tym projekcie pod nazwą Pętla Żuławska.
O, znam temat.
Jesteśmy jednym z członków tej pętli i mamy wspaniałą marinę, która jest dostosowana do potrzeb żeglarstw, wodniaków, żeglarzy.
Też.
Na tej marinie mamy miejsce cumowania, ale oprócz tego mamy możliwość skorzystania z toalety, z kąpieli, z wyprania.
Mhm. Mhm. Pan burmistrz też pływa, jest żeglarzem?
Pan mówi o burmistrzu?
Znaczy o staroście, przepraszam, jest pan starosta.
Ja pływam, nie jestem żeglarzem, jestem wodniakiem, pływam, umiem pływać i pływam sobie rekreacyjnie, ale nie należę do żadnego związku morskiego, klubu żeglarskiego i tym podobne.
Aha. Klubu. Ale wspiera pan te działania.
Oczywiście wspieram, bo jako starosta wspieramy wszystkie działania, które służą rozwojowi naszej małej ojczyzny.
Jako starosta. To dziękuję panu bardzo. No i ja również ze swojej strony mogę pana zaprosić do Gdańska, no do Trójmiasta, na nasze piękne żaglowce Czarna Perła, Lew Pirackie i turystycznie też warto.
No jeśli korzystamy, przyjeżdżają do nas goście, to również chwalimy się naszym województwem i Gdańskiem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Tym razem nie z Gdańska, ale ze Sztumu dla was. Dziękuję. Lecę.